Cześć, chciałem przedstawić życzenia dla Wojtka z Gliwic o nicku Pijanista. Życzę, Woj- życzę Ci, Wojtek, poczucia humoru takiego, jak posiadasz, e, spokoju wewnętrznego, prawdziwych przyjaciół, realizacji swoich pasjach e, oraz, no, mogę powiedzieć o charakterystykę dnia Wojciech. Jest to osoba, która jest konkre- inteligentna, zdolna, jak jest młodszy, to jest wygodny, leniwy, jak cudów lubi się na maksa opi- nic nie robić. Jak dojrzewa, staje się bardziej konkretny i zorganizowany. Może być jakimś elektronikiem, e, sportowcem, a nawet zarówno od strony coś rywalizować, jak i e, od strony dziennikarskiej, czyli coś opisywać, jakieś rzeczy też się obserwować i później dawać trafne opinie. Wojciech na pewno jest typem indywidualisty. Dla części osób wydaje się butny, niemiły i zarozumiały, w sumie jest nieufny na dystans i ma wąskie grono przyjaciół i przed tym gronem się otwiera, tak zachowuje barierę i dystans. I Wojtek to jest osoba, która e, może być faktycznie jakimś informatykiem, jakiś e, grzebaniu czy jakichś, jakichś samochodach, rzeczach elektronicznych i reparacja rzeczy, bo ma, ma tego anielską, bym powiedział, cierpliwość oraz jest do, dobrym satyrykiem i komikiem. I żyć, żyć Wojtek, abyś po prostu dalej robił w życiu to, to, co chcesz i nie zważał na wszystkich, tylko słuchał ludzi, którzy ci dobrze życzą. Cześć, pa.